To nic nie kosztuje. To nie boli. Trwa tylko chwilę. Zrobiłam to przy okazji.
Wystarczy jedna wizyta. Pomyśl o sobie.
Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania mammograficzne co 2 lata dla kobiet w wieku od 50 do 69 lat.
Jeśli czytasz ten tekst razem ze mną, to być może zbyt wiele czasu spędzasz przed komputerem. Aktywność fizyczna poprawia odporność organizmu. Łatwo się o tym przekonać. Rusz się po zdrowie. Chroń się przed rakiem. www.kodekswalkizrakiem.pl.
Jak pani skomentuje <clears throat> tą całą sytuację, to całe zamieszanie z wyborami? Jak pani skomentuje także to, co działo się w dzisiejszym Radomiu?
No cóż, jeśli idzie o wybory, pełnomocnik wyborczy mojego komitetu wyborczego, Komitetu Marzeny Wróbel Radomianie Razem, wniósł do Sądu Okręgowego w Radomiu wniosek o przeliczenie głosów, które padły na radnych z mojego komitetu i na moją kandydaturę, ponieważ no, mamy oświadczenia osób, które bardzo nas niepokoją. Oświadczenia osób, które twierdzą, że głosowały na określonego kandydata, natomiast na protokole jest liczba 0. W związku z tym będziemy wnioskować, czy wnosimy o powtórne przeliczenie głosów. Jestem co najmniej zdziwiona wynikiem wyborów, bo w sondażach przedwyborczych, także tych, które no, nie były robione przez mój komitet, otrzymywaliśmy znacznie większą szacowaną liczbę głosów, aniżeli ta liczba, która ostatecznie została wykazana przez PKW. Obliczano, że mamy szansę na od 3 do nawet 6 mandatów. Takie informacje także padały w tej przestrzeni publicznej. Były również takie sondaże, z których wynikało, że to ja wchodzę do drugiej tury wyborów. No tym bardziej mój komitet wyborczy będzie wnosił czy wniósł o ponowne przeliczenie głosów.
A jak pani skomentuje dzisiejszą wizytę pana Kaczyńskiego?
A konkretnie którą część?
Znaczy konferencję prasową.
No ale ta konferencja prasowa dotyczyła bardzo wielu, bardzo wielu spraw. No trudno mi się odnosić do tych uwag, które były formułowane pod adresem Platformy, bo one bezpośrednio nie dotyczą ani mnie, ani mojego komitetu. Ja mogę tylko stwierdzić, że nikt z nami się nie kontaktował. Myślę o moim komitecie wyborczym. Nie próbował rozmawiać ani ze mną, ani z panem radnym Woźniakiem, który wszedł do Rady Miasta zgodnie z orzeczeniem PKW. Natomiast cały czas dyskusja rozgrywa się wokół dużej koalicji, czyli koalicji PiS, Platforma Obywatelska. Panie redaktorze, ja stwierdzam tylko, że nikt z taką propozycją nie wyszedł.
A gdyby wyszedł?
To wtedy się zastanowimy. Jak pan wie, mój komitet wyborczy składa się z trzech członów ze Stowarzyszenia Radomianie Razem, Stowarzyszenia Czas na Radom, no i trzecim członem jestem ja.
Możesz uprawiać ryzykowne sporty. Im dłużej ćwiczysz, tym jesteś sprawniejszy. Z papierosami jest odwrotnie. Im więcej palisz, tym więcej ryzykujesz. Zgaś papierosa, zanim on zgasi ciebie. Chroń się przed rakiem. www.kodekswalkizrakiem.pl.
Poznaj Kasię. Kasia planuje swój dzień i obowiązki, którym poświęca dużo czasu. Są rzeczy, których Kasia nie lubi, ale wie, że musi je zrobić. Jeśli ma wątpliwości, radzi się swojej przyjaciółki. Kasia dba o swój wygląd. Myśli też o swoim zdrowiu. Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania cytologiczne co 3 lata dla kobiet w wieku od 25 do 59 lat.